Siemanko, dzisiaj wycieczka rowerowa w stronę Ślęży. 40 km za mną, jeszcze 25 przede mną. Finalnie chciałbym dojechać na Przełęcz Tąpadła, a później się jeszcze zobaczy. Jak to ostatnio bywa, dosyć późno wyjechałem. Godzina 16:30, wyjechałem jakoś w pół do trzeciej. Powrót będzie wieczorkiem. A to może nawet i lepiej, bo w końcu sprawdzę, jak sprawuje się oświetlenie w tym rowerze. Zapytasz, gdzie aktualnie jestem? To prawdopodobnie jest taka miejscowość Solna. Wioska. Tak sobie pomyślałem, że skoro przyjadę na Przełęcz Tąpadła, to może objechałbym górę Radunię dookoła i tam jest takie eleganckie miejsce z dość fajnym widokiem. Warto tego, by się zatrzymać, w tamtym miejscu pobyć, odpocząć, a widok pokażę Wam na filmie.
Przełęcz Tąpadła. Parkingi są tam. Jakieś 50 metrów dalej. A ja odbijam tutaj na górę Radunię. Czy mogę to dać? Czy mogę dać radę tutaj? Dobra, ja pierdolę, 15%, 16, 17, 18%, ja pierdolę. Dobra, dajemy radę. Ło, 18% podjazdu. Wypłaszczenie do 11, 9% nachylenia, a było 18. Ale daliśmy radę z Bafangiem. Ładnie, ładnie. Ile? Kolejne 14%. Pyk! I wypłaszczenie do 12. Elegancko. Oho, jest uślizg. Kolejny stromy podjazd. Zaliczony.
67 km za mną, a jeszcze kilometr albo dwa przede mną do miejsca, w którym zrobię sobie dłuższą przerwę. Dotarłem. Jestem w połowie szerokości oraz długości drogi na Radunię. Na Radunię nie będę tam wjeżdżał, bo no cóż, nie jest to rower górski. 67 km za mną, 65 miałem do przełęczy Tąpadła. Tutaj 2 km pod górę, razem wyszło mi 500 metrów przewyższenia na całej trasie. Średnia prędkość 23 na godzinę. 17:45, spokojne 3 godzinki jednak trzeba poświęcić na dojazd tutaj. Wprawny szosowiec by to zrobił pewnie w dwie. Był taki moment nachylenia dwa razy po 18% i co? Dałem radę. Teraz usiądę sobie właśnie w tym miejscu na pniu, bo po to tu właśnie przyjechałem, żeby popatrzeć, odpocząć i poprzebywać w tym miejscu. Popołudnie, pośród gór, rowerkiem z Wrocławia.
Zauważyłem, że średnia zużycia watów na płaskim wahała mi się od 50 do 150. No oczywiście w momencie, kiedy zaczęły się wzniesienia, te wartości wzrosły powiedzmy tak do 250-300 watów. Wyjechałem z 95% naładowania baterii. Obecnie jest to 30%. Ale w kuferku mam dodatkową baterię, więc za jakiś czas przy powrocie zapodam sobie drugą baterię i powrót nie będzie zbytnio męczący. Radunię dookoła, zjadę na dół i za chwilę będę wracał w stronę Wrocławia. Tą samą trasą, bo nawet mi się podobało. Ślęża, szlak niebieski. Tej samej trasy nie ma sensu pokazywać przy powrocie, dlatego żegnam się z wami i do następnego.